Drogi widzu, przed obejrzeniem tego odcinka zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco. A gdy już go zasubskrybujesz, to byłoby fajnie, jakbyś zostawił dzwoneczek, aby nie ominęły cię żadne filmy na moim kanale. Cześć, witam was bardzo serdecznie, tutaj Bajtop, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jestem wśród halloweenowych zombiaków, tak, bo nie wiem, czy wiecie, niektóre mopki w Halloween są poubierane właśnie w dynie. I nie, ja ich nie poprzebierałem, bo w sumie się nie da, ale nawet gdzieś na dalszym tutaj są szkielety. Naprawdę są. Właśnie mi się tak to pomyliło, bo zawsze o tym zapominam, ale tak jest, no niestety. <laughs> Albo istety, fajnie. I rok temu, nie, może dam link na końcu odcinka, był taki odcinek <clears throat> o wersji 1.11, tak, taki halloweenowy i taki halloweenowy właśnie będę robił o danej wersji. Dzisiaj jesteśmy na snapshocie 17W43A, 43B, przepraszam. Pokażę wam kilka zmian. Tu jest wiedźma! Gdzieś tu jest wiedźma. Chcę ją zabić. Nie, no, a tu jest wiedźma. Ha. Taki trik minecraftowy, nie wiem, czy ktoś wiedział, czy nie. A napiszcie w komentarzu. No i zaczynamy, tak. Pierwszą ciekawostką, pierwszą nowością w tym snapshocie, bo oczywiście ja wymieniam tylko trzy nowości, te najważniejsze, bo powiem wam, że ich jest masa, bo to była aktualizacja techniczno naprawiająca błędy, naprawiło się wiele błędów, choć też jestem niezadowolony z niektórych rzeczy, ale także no zmieniły się różne nazwy folderów, ale ja wam przedstawię te w grze. Tak, pierwszą tutaj ciekawostką mam coś takiego, że wchodzimy w ustawienia graficzne i mamy FS Resolution i tutaj mam current ustawione. Nie wiem, czy mi nie zbaguje przypadkiem Bandicama, czyli tym, co nagrywam, jeśli ogólnie posunę się do takiego kroku, żeby to zmienić. Dobra.
Nie wiem, spróbujemy tak. Gotowe. Czemu się nic nie stało? Poczekajcie. A, czyli ja wziąłem chyba... O, a weźmiemy... Tak. Czemu się nic nie dzieje? To jest dziwne, bo ostatnio jak to przekręciłem, bo to jest ogólnie jaki ma być rozmiar ekranu. Ostatnio jak to przekręciłem, to ekran mi się poszerzył i no naprawdę nie pytajcie, co tam się wtedy działo. Muliło strasznie. Dobrze, to była pierwsza nowość. Drugą nowością są nazwy wpisywane w tym oto paseczku głównym. Kiedyś w wersjach no dawniejszych, nawet 1.12.2, gdy coś wpisywaliśmy, przypuśćmy, co, a nie, po polsku węgiel, i gdy to wzięliśmy dany przedmiot i wcisnęliśmy byle jaką literę, to wyraz węgiel się nam kasował i od razu się zaczynała pisać litera S sama, tak? A teraz jak wpiszemy węgiel, weźmiemy go i co byśmy nie wpisali, wpiszemy S, wpiszemy A i wyraz nam się wpisze dalej. I tak osobiście jestem co niezadowolony, bo zawsze na przykład byłem przyzwyczajony, piszę szkło, bo mi było na przykład potrzebne, biorę szkło i od razu nie muszę tego kasować, piszę na przykład dynia, bo to automatycznie już mi się kasowało, tak? I <clears throat> z tej zmiany szczerze jestem niezadowolony. Ale dobrze. To jeszcze ujdzie. Jeszcze teraz ostatnia ciekawostka o <clears throat> sterowaniu. Tak, bo kiedyś w sterowaniu, też możecie sprawdzić już w tamtych wersjach, jeśli coś było niedopasowane, przypuśćmy, że nie można było zrobić rzutu ekranu, bo pisało wam pewien napis, że jest niedopasowany, nie wiem, coś na N tam pisało. Bodajże, musiałbym się zastanowić. Dobra, nieważne co tam pisało, ale teraz ogólnie piszę inny napis, piszę not bound i trudno, nie wiem co to znaczy, ale też to jest zmiana. Tak, no i czy coś się tu jeszcze zmieniło? No już wam powiedziałem chyba o wszystkim, o ustawieniach graficznych. Powiedziałem wam też, że są różne zmiany w tam folderach, jakieś <clears throat> zmiany nazw folderów, zmiany w tekstur packach, no bo mówię, to jest techniczna A. Jeszcze wam pokażę jedną. Wpisujemy szybko. Give, nie, nie GF, tylko give Bajtop Minecraft command block. <clears throat> I teraz jest coś takiego.
Przypuśćmy Minecraft Air. Co? Poczekajmy. Bo chciałem tutaj... O! Wpisujemy byle jaką komendę. Zazwyczaj, gdy wpiszemy sam ukośnik, już mogliśmy zatwierdzić, mogliśmy nacisnąć OK, nieważne co to by było. Byśmy wpisali A, mogliśmy by zatwierdzić, byśmy wpisali S, A. Muszą być co najmniej, potem już patrzcie, S, samo S wpiszemy, nic, S, A, potem cofniemy, już działa, albo sam ukośnik, dopiszemy coś, cofniemy, już może być. I to moim zdaniem jest bug. No bo spójrzcie sami, no kiedyś po prostu mogłeś kliknąć OK, jak, nie wiem, wpisaj sobie byle co, tak? A teraz wpiszesz jedną literę i nie możesz kliknąć gotowe. I to jest w tym, moim zdaniem to jest zbagowane. No i tak, no i to już chyba wszystko. <clears throat> To miała być aktualizacja, jak już mówiłem, techniczna, więc w blokach się nic nie zmieniło. Wszystko jest po staremu. A, jeszcze jedna rzecz, też związana z wpisywaniem. Kiedyś, gdy wpisaliśmy Minecraft, to nam się pojawiały prawie wszystkie przedmioty. Wszystkie. A dlaczego? Bo jeśli wciśniemy sobie bodajże Ctrl H, nie, F3 plus H, to u mnie ukryły się teraz, tak? O, pan Enderman, dzień dobry, dzień dobry. Bo ja miałem je włączone. Wciśnijcie sobie F3 plus H, macie, nie, F3 plus H. Macie zaawansowane etykiety widocznej. Co to jest? To jest zaawansowana etykieta. Że wam się tutaj pojawia Minecraft, że jest świerkowe drewno, pod tym jest bloki budowlane i zaawansowana ankieta to jest Minecraft dwukropek log, czyli jak jest w angielskim języku. Nawet jeśli tego nie miało, ale nie jestem pewien, gdy się wpisywało po prostu Minecraft, to wam wyskakiwało wszystko, ponieważ w nazwie z zaawansowaną etykietą mieli Minecraft, tak? I właśnie teraz się to zmieniło, bo gdy wpiszemy minę albo min, to nic nam nie wyskakuje. Minecraft. Nie ma znaczenia, tak? Jedynie jeśli się ma w języku angielskim, jak się wpisze minę, to mu wyskoczy wagon. Chyba że Minecraft, nie? No i naprawdę, no teraz moim zdaniem to jest bardzo... Już nie wiem, czy to powiedzieć, czy nie, no moim szczerze, no zrypali tą wersję, no. Znaczy, no są błędy, które są dobre, ale no powinna być jeszcze dopracowana. Miejmy nadzieję, że z główną wersją 1.13 to ustąpi z tym i nie będzie z command blockiem, nie będzie w tych nazwach. No nie wiem, moim zdaniem to jest zła aktualizacja, bo w komendach się prawie nic nie zmieniło, trochę było w tych, mówię, w tych folderach się pozmieniało, no i to tyle.
Przypominam o zostawieniu łapki w górę, jeśli nie wiedzieliście to, co było w tym odcinku. O subskrypcję tych, co nie subskrybują, a mnie oglądają, bo według oficjalnych wyników, drodzy widzowie, poczekajcie chwilę, pozwólcie, że sprawdzę, jak to było. Tak, bo każdy youtuber ma dostęp do YT Studio, tak? Trzeba być youtuberem, ale ma się dostęp, odkryłem niedawno. I mam Analytics. I mogę sobie tutaj zobaczyć, jak i co jest z tymi subskrypcjami. I widzowie nigdy nie uwierzą, że 42,1% widzów, którzy mnie oglądają, to są widzowie, którzy mnie nie subskrybują, a dopiero 57,9 są ci, którzy mnie subskrybują. Tak, czyli prawie połowa z tych osób mnie nie subskrybuje. Rozumiecie to, widzowie? Więc przypominam jeszcze raz tej subskrypcji. No i dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już może niedługo w jakiejś mapce strasznej horror. Choć wiadomo, że Minecraft nie może być straszny, bo nigdy nie był. Dobrze, więc ja się z wami żegnam. No i wesołego Halloween. Cześć!